Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiem dzisiaj kilka słów o komiksie Flash, tom pierwszy, Dziwny Atraktor. Komiks ze stajni DC, który został wydany przez wydawnictwo Egmont. Ja ten komiks dostałem od wydawcy właśnie, za co serdecznie dziękuję. I oczywiście wydawca nie miał wpływu na moją opinię odnośnie tego tytułu, a moja opinia jest niestety taka, że ten komiks mnie rozczarował. Ale po kolei. Jest to nowe otwarcie przygód najszybszego człowieka na Ziemi, tym razem ponownie, czy może nie tym razem, ponownie w tej roli jest Wally West. I w skład tego tomu mamy zeszyty, które zebrane, seria The Flash od 1 do 6, Titans, Beast World Tour Central City 1 oraz jeden epizod fragment z serii The Flash 800. Flash numer 800 to była oczywiście jubileuszowy zeszyt, w którym wrócili do, czy w którym stosowali jeszcze oryginalną, czy tam skumulowaną numerację zeszytów, natomiast tu już mamy zrestartowaną, idziemy od początku. I tak, jest to w pewnym sensie kontynuacja poprzednich wątków serii, gdzie mieliśmy jeszcze DC Odrodzenie od 1 do 15 tomów plus rok pierwszy, który gdzieś tutaj powinien być tutaj, bez numerka, i także czteroczęściową serię od Jeremy'ego Adamsa, gdzie tutaj w tym miejscu, właśnie w tej serii przejął, powiedzmy, obowiązki Flasha, przejął Wally West, bo ta pierwsza w DC Odrodzenie była skupiona wokół Barry'ego Allena. Ale dobra, dlaczego mam problem z tym komiksem? Ponieważ składa on się z takiego troszeczkę takiego przekombinowania. O. Główny scenarzysta, czyli Simon Spurrier, jeśli dobrze pamiętam, tak, Simon Spurrier, wrzucił jakiś koncept dziwnego atraktora, który jest dla mnie w tej chwili, na ten etap, na tym momencie całkowicie niezrozumiały i on mnie ewidentnie już nudzi. Po prostu to trwa, trwa, coś się dzieje, coś się miesza z mocą prędkości, ludzie znikają i to trwa, trwa. W międzyczasie jest jakiś pseudonaukowy bełkot, taki typowy science fiction, ale w wersji takiej ciężkostrawnej, ponieważ czasami jest tak, że mamy pewien naukowy bełkot, ale starałem się to w książkach, w powieściach science fiction uzasadnić, żeby czytając był on wewnętrznie spójny i żeby było wiadomo, o co chodzi. Natomiast tutaj mam wrażenie, że te mądre głowy co jakiś czas zgadają do Flasha, a Flash tego nie kuma, my też nie kumamy. No właśnie, i Flash, główny bohater. No, ktoś kiedyś powiedziałem w recenzji, że nie przepadam za Wallym Westem i to była rzecz, która najbardziej wybrzmiała w mojej opinii, w moim omówieniu pewnego tytułu. Faktycznie gościu mi nie podchodzi. Nie podchodzi w żadnym momencie. On ma nawet taką śmieszną, znaczy śmieszną to jest złe słowo, ma tu taką cechę, gdzie jest, po prostu tworzy maskę nawet przed bliskimi.
Bo ja rozumiem, że możemy tworzyć maskę osobowościową, w sensie takim, że uśmiechamy się, że wszystko jest w porządku, że bycie Flashem to najlepsza rzecz na świecie. Takie coś, takie wrażenie chce sprawić Wally. I Wally cały czas udowadnia nam, pokazuje wszystkim wokół, jak to fajnie nie być Flashem. Natomiast tak naprawdę on też ma problemy i on od tych problemów w dużej mierze ucieka. On chowa się za tą maską, wszystko sobie dam radę, życie Speedstera jest fajne, bycie bohaterem jest super. No nie do końca. No są tutaj takie momenty, które też nie rozumiem postępowania. Tutaj na przykład mamy Barry'ego, który jest... <clears throat> Właśnie nie pamiętam, co się wydarzyło, że Wally ma kosę z Barrym. A Barry zawsze dla mnie był takim prawdziwszym bohaterem niż Wally. Jest oczywiście, ten komiks nie jest aż tak zły, żebym tutaj nie miał nic fajnego nie zauważył. No, są na przykład motywy, chociażby na samym początku, taka przerywana w cudzysłowie randka, no, gdzie Wally niby nie będzie spędzał czasu, niby nie będzie superbohaterzył, ale uważa się na tyle szybkiego, no, że mignę na pół setnej sekundy i Linda nawet nie zauważy. No, zauważyła generalnie. Są tutaj ciekawe motywy, jeżeli chodzi o właśnie Lindę. Czyli relacja, ta rodzinna, ale ta rodzinna Wally, Linda i ich najmłodsze dziecko Wade, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast jest to bardzo, bardzo pomijalne na opieka nad tymi starszymi dzieciakami, jeżeli chodzi o Wally'ego. On w ogóle, ja mam wrażenie, że się nimi nie przejmuje, udaje, że wszystko gra zawsze, wszędzie i nie zastanawia się nad tym, co się dzieje. Zresztą oni też z dziwnego powodu zachowują się tak, jakby nie mogli ojcu tego powiedzieć, wyjaśnić, ukrywają pewne rzeczy przed nim. No, jestem tym zaskoczony. Kolejny problem jest to, że wchodzimy w ten event tego Beast World, który mamy osobno wydawany w ramach serii Tytani, tutaj, Świat Bestii. I co też powoduje pewnego rodzaju takie niezrozumienie fabularne, bo mamy jakąś taką akcję i chyba właśnie tak, tu coś się wydarzyło, o, tu jest zainteresowanie, tu się zdarzył jakiś emocjonalny motyw, tu jest emocjonalny motyw, gdzie Max? Bo Wally coś się wydarzyło, coś, czego nie zrozumiał, coś niebezpiecznego. Impuls oczywiście impulsywny, on zawsze zachowuje się tak samo. I tutaj zadaję pytanie Mr. Terrific, gdzie Max? I oczekujemy w tym momencie, że będzie fajna, emocjonalna rozmowa. Ale zamiast tego wskakujemy w co? W inwazję rozgwiazd z kosmosu, nazwijmy to w ten sposób. No i to nie ma sensu. Ja wiem, że się wydarzyło w międzyczasie, ale taka eventoza to tak psuje wszelkiej maści klimaty, bo jak wróciliśmy do Do Flasha, to byliśmy w międzyczasie wydarzyło się tak dużo różnych łubudu, łubudu, łubudu rzeczy, że takich kluczowych, istotnych rzeczy nie było. No tutaj też właśnie Wally. Wymuszone uśmiechy, wszystko gra i tak dalej. On cały czas gra przed... Wszystko się jest okej. Cały czas gra przed swoimi bliskimi. Nie potrafi szukać w nich wsparcia, dlatego dla mnie jest to dziwna postawa. Zwłaszcza na to, że ma tak ciekawą rodzinę. Dwoje dzieci z supermocami. Żona, która miała supermoce, która go rozumie, wspiera go od lat. I on nie, ona cały czas zamyka się w sobie. Barry, którym współpracował przez wiele lat, też nie do końca jest pogodzone. No i cóż. No i właśnie tak idzie, to idzie i później jakaś tam moment kulminacyjny, zdarzenie na finałowa scena jest dosyć dramatyczna, co powoduje, że nas ciekawi, co będzie dalej. Więc to nie jest aż tak złe i jest jeszcze fajny motyw a propos relacji Wally'ego z Lindą. Jak Wally z trudem, bo z trudem, ale przypomina sobie, że Linda też umiała dość szybko biegać i postanawia jej, powiedzmy, zabrać na taką przebieżkę. No, fajna rzecz, za mało takich rzeczy, ale dobrze, że chociaż o tym pamiętał. No i cóż, średnio słaby komiks, aczkolwiek kończy się w taki sposób, że to ma jeszcze potencjał, żeby się rozwinąć. Na razie ten pseudonaukowy bełkot, co tam się wydarzyło, jest dla mnie niejasny. Oczywiście zmienny styl rysowania też nie pomaga. Wtrącenie świata Beast World, czy tam świata bestii, czy jak on tam się nazywa, tego eventu, też totalnie rzuca tutaj dziwny cień na ten komiks, ale cóż, tak to się tworzy w USA, tak to wydaje Egmont. No cóż, sprawdźcie sami. Jeżeli lubicie tego bohatera, tego Speedstera, to sądzę, że możecie się bawić na tym bardziej niż ja. Ja jestem troszeczkę rozczarowany, nie aż tak bardzo. Są rzeczy, które mi się podobały mniej, ale liczyłem na więcej. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.